Cześć i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym października. Jeżeli chodzi o ilość książek, które udało mi się przeczytać, to było ich aż 10. Pod względem jakości były tu takie lepsze, gorsze, średniawki, ale to już będę Wam mówić, jak będziemy mówić sobie o konkretnych książkach, więc bez zbędnego przedłużania lecę już do książek, które przeczytałam w październiku. Ja miesiąc zaczęłam od audiobooka, czyli Śmierci w blasku fleszy. To jest książka Alka Rogozińskiego. Jak wiecie, ja często sięgałam pod książki tego autora, kiedy potrzebowałam się zrelaksować, oderwać może trochę od takiego normalnego życia, a chciałam jakiejś lekkiej pozycji, która po prostu, przy której będę się dobrze bawić. I właśnie z taką myślą sięgnęłam też po tą książkę. Tutaj mamy dwójkę bohaterów, czyli Maria i Dominikę, którzy razem prowadzą taką agencję, gdzie organizują imprezy i zostają oni zatrudnieni do zorganizowania pokazu mody. Jak można się domyśleć, nie wszystko idzie tutaj w porządku i taka główna modelka i największa gwiazda prawdopodobnie pokazu zostaje zamordowana i nasi bohaterowie poniekąd są wplątani w tą sprawę i chcą ją rozwiązać, żeby jakby oczyścić z zarzutów pewną osobę, która jest im powiedzmy, że bliska. I to nie jest nic specjalnego, jeżeli chodzi o książkę. Tutaj nie ma mojej takiej ulubionej bohaterki, czyli Róży Król, z którą ja poniekąd <laughs> się związałam, że tak powiem, w innych komediach tego autora, bo po prostu jest ona taką przodującą postacią i bardzo dobrze można się bawić, słuchając jej przygód. W tym wypadku natomiast ja nie byłam aż tak związana, nie byłam aż tak zaangażowana i gdybym nie widziała, że napisałam sobie tą książkę, że ją przeczytałam, to prawdopodobnie bym po prostu o tym zapomniała, bo nie jest to nic szczególnego i w dużej mierze właśnie ten autor już napisał kilka książek, które miały bardzo podobny wydźwięk, więc z jednej strony jest to dobra rozrywka, ale z drugiej strony właśnie nic takiego, co trzeba koniecznie przeczytać i co odmieni w jakikolwiek sposób właśnie spojrzenie na komedie kryminalne na przykład, więc okej, ale nic szczególnego. Dalej sięgnęłam po premierę, a tak naprawdę wznowienie, czyli A z popiołów zrodzi się ogień. To jest książka Saby Tahir, która była już lata temu, naprawdę długie lata temu, popularna za granicą. U nas zostało wydane chyba 2 tomy i jakoś się nie przyjęły za dobrze, więc teraz wydawnictwo Winidia <laughs> wznowiło tą serię i zobaczymy, jak to będzie tym razem. Jeżeli chodzi o fabułę, to mamy tutaj główną bohaterkę Leję, tak? Tak, która wywodzi się z rodu uczonych, z takiego ludu uczonych, który jest dość mocno taki ciemiężony aktualnie w tym świecie, w którym ona żyje, bo ich społeczeństwo zostało przejęte przez kogoś innego. I teraz rządzi tam cesarz, który ma jakby swoich żołnierzy, którzy mają umiejętności bardzo mocno wykraczające poza to, co potrafią uczeni. I no właśnie ich życie polega na tym, żeby się jak najbardziej ukryć i po prostu nie przeszkadzać, żeby, wiecie, wierzyć w tego cesarza, żeby po prostu nie stawać nikomu na drodze. A drugim bohaterem jest Elias, który się szkoli w Akademii Wojskowej na takiego potężnego wojownika, który ma być praktycznie niepokonany. I on nie do końca się zgadza z wszystkimi zasadami, które tam mają i w pewnym momencie będzie chciał uciec z Akademii, a na samym początku książki Lei brat zostaje aresztowany za zdradę kraju i bardzo chce ona mu pomóc i w ten sposób ona się angażuje w poniekąd bunt i zawiera umowę z rebeliantami i w taki sposób musi się udać do tej akademii, żeby trochę szpiegować i uratować swojego brata. Uch, to było ciężkie, <laughs> żeby to wytłumaczyć. Ale tak. Czy ja się dobrze bawiłam podczas czytania tej książki? Tak. Czy ona była jakaś fascynująca, zmieniająca cokolwiek w moim życiu? Nie. Czy pamiętałam w ogóle, że ją czytałam? Pamiętałam, że ją czytałam, ale nie pamiętałam kiedy. I kiedy zobaczyłam, że to było w tym miesiącu, to miałam takie, kurczę, faktycznie. I tą książkę, co prawda, bardzo szybko się czyta. Co prawda ta akcja nie jest jakaś taka szybka, aż tak jak ja myślałam. I troszeczkę chyba czegoś innego oczekiwałam od tej książki, bo jednak ja nie byłam aż tak zainteresowana tym, co tutaj się będzie działo i czasami czułam się dosyć zagubiona w tym całym świecie. Jeżeli chodzi o czytanie dalsze tej serii, to prawdopodobnie będę sięgać po kolejne tomy, ale jednak na tyle jak głośna była ta książka, na tyle jak dużo opinii było pozytywnych na jej temat, to ja nie do końca rozumiem te zachwyty, nie do końca rozumiem, co w tej książce jest takiego szczególnego, bo dla mnie ona jest po prostu okej, jakby nic wielkiego. To nie jest jakaś super fantastyka nie wiadomo jakiego rodzaju, nie wiadomo jakiego polotu. Przeczytałam, była w porządku, będę sięgać po kolejne tomy, ale mówię, to nie jest nic, bez czego nie potrafiłabym żyć i to nie jest seria, która jakoś tak zachwyciła mnie, wzięła mnie, złapała całą i nie mogę bez niej totalnie funkcjonować. Dalej sięgnęłam po zakończenie serii i mam tutaj 5 Królestw Skoczkowie w czasie, książka, która zachwyca mnie okładką. Wydaje mi się, że to jest moja chyba ulubiona okładka z wszystkich tych 5 królestw nowych, które ogólnie są bardzo ładne. Mamy tutaj końcówkę jakby przygód Cole'a właśnie na obrzeżach, w świecie obrzeży, gdzie on próbuje uratować zarówno te obrzeża, jak i siebie i swoich przyjaciół. Nie będę Wam mówić za bardzo tutaj o fabule, no bo jest to piąta część serii, więc trochę by to było bez sensu, ale możecie wiedzieć, że ja tą serię bardzo lubię, nie zawiodłam się na niej w ogóle. Co prawda ta część jest w ogóle dużo krótsza niż poprzednie, co mnie dosyć zaskoczyło, bo wiecie, myślałam, że będzie książką, która jako podsumowanie całej serii będzie dosyć gruba i treściwa, a tu się okazało, że ona jest dosyć cieniutka, aczkolwiek wydaje mi się, że jest to bardzo dobre podsumowanie takiej serii młodo-młodzieżowej, że tak powiem.
Ja jestem w pełni usatysfakcjonowana. Ja lubię wracać do tego świata, lubię, wiecie, spędzać czas z tymi bohaterami, więc jak najbardziej ta książka jest naprawdę w porządku. Cała ta seria, jeżeli jeszcze nie czytaliście, to myślę, że warto się nią zainteresować, bo jest ona najbardziej prawdopodobnie podobna do Baśnioboru pod względem całego tego świata, bohaterów i tego wszystkiego, więc jak najbardziej polecam się zaopatrzyć i przeczytać, bo ja się świetnie bawiłam podczas czytania całej tej serii i było to świetne doświadczenie. Kolejną książką, po jaką sięgnęłam, był audiobook i jest to Ogród Imperium, czyli kontynuacja Dłoni Króla Słońce. Mamy tutaj kontynuację losów właśnie głupiego kundla i możemy tutaj dużo lepiej poznać jakby zarówno obóz rebeliantów, o którym w pierwszym tomie za dużo też jakby nie widzieliśmy tego, co się dzieje wewnątrz i takiej, wiecie, walki między rebeliantami a krajem, więc to jest dosyć ciekawe. Mamy tutaj dużo jakby lepiej pokazane znaczenie bogów, tak mi się wydaje, ale z drugiej strony nie rozumiem do końca jakby systemu magicznego, bo w pewnym momencie nasz główny bohater tworzy kanon i ja nie rozumiem, jak ten kanon ma <laughs> działać. W sensie cała magia, która tutaj jest w tej książce, jest dla mnie troszeczkę niepojęta. Ja się czułam zagubiona, słuchając tego audiobooka i wydaje mi się, że jakbym czytała to w wersji papierowej, to wcale nie byłoby lepiej. Więc ciężko mi stwierdzić, <laughs> jaka jest moja opinia na temat tej książki. To jest, tak jak mówię, druga część i przy pierwszej ja się bawiłam świetnie, a przy drugiej ja właśnie nie wiedziałam do końca, co się dzieje, nie wiedziałam, jak co działa, nie wiedziałam, tu mówimy o kanonie, a i oni coś tam robią, ale jak to w sumie działa, to totalnie nie wiedziałam, wiecie? Więc to jest zdecydowanie minus tej historii i w tym momencie nie wiem, czy będę <laughs> sięgać po kontynuację, bo no, bardzo czułam się zagubiona i czułam, że głupieję przy tej książce. W sensie czułam się za głupia, wiecie, żeby ją czytać. Dlatego nie wiem, czy będę sięgać po kontynuację. Nie wiem, czy będę zbierać dalej tą serię, bo miałam duże, duże oczekiwania w stosunku do drugiej części, a jednak gdzieś to się rozminęło. Szukając w pewnym momencie sobie jakiegoś audiobooka do szybkiego przesłuchania, bo potrzebowałam po prostu czegoś krótkiego, czegoś szybkiego, żeby umilić mi czas, kiedy coś tam robiłam, typu sprzątałam i tak dalej. Sięgnęłam po audiobook w Korei i to jest książka Anny Sawińskiej, chyba tak? Tak mi się wydaje, że tak się nazywa autorka. Jeżeli nie, to przepraszam, ale wydaje mi się, że mam rację. I jest to kobieta, która wybrała się w pewnym momencie swojego życia na stypendium do Korei, właśnie została tam wysłana i miała tam się wybrać tylko na kilka lat, wiadomo, spędzić tam kilka lat swojego życia, nauczyć się pewnych rzeczy i wrócić do kraju. Tak się jednak nie złożyło, złożyło się tak, że ona została tam na całe życie już, znalazła męża, założyła rodzinę i w tej książce poznajemy jakby jej eseje o niektórych tam aspektach życia w Korei i ogólnie kultury Korei, o których ona pisała. To nie jest, wydaje mi się, Wydaje mi się, że mam rację. To nie jest pierwsze wydanie tej książki, ona już kiedyś powstała i w tym roku po prostu ona powstała, jakby została wznowiona w nowej szacie graficznej i byłoby to w porządku, bo ja kiedyś już tą książkę chciałam przeczytać, bo ona mnie kiedyś interesowała, bo ja czytałam też bloga tej autorki, jeżeli to był chyba blog. I to było dla mnie dosyć interesujące, aczkolwiek teraz patrząc na to z perspektywy czasu, kiedy już jest na rynku bardzo dużo książek o Korei i ta Korea zrobiła się mega popularna i coraz więcej osób interesuje się tą kulturą, to wydaje mi się, że te rzeczy, które zawarte są w tej książce, są już totalnie takie, wiecie, ogólnodostępne i każdy raczej te rzeczy wie. Nie ma tutaj nic takiego, co mogłoby otworzyć oczy na jakiś tam inny aspekt Korei, że mogłoby nam pokazać coś interesującego. To jest coś, co znajdziemy praktycznie w każdej innej książce o tym kraju. Przyjemnie się tego słuchało, ale znowu, nie ma w tej książce nic specjalnego. Ja myśląc o niej nie kojarzę nic takiego, co jakoś przykuło bardziej moją uwagę, powiedzmy. Więc jeżeli jesteście jakimiś takimi fanami Korei, ale jeszcze za bardzo nic nie wiecie, to myślę, że może Wam się spodobać, ale jeżeli już jesteście troszeczkę w tym temacie, powiedzmy, wiecie, siedzicie już w tym trochę, to raczej nie znajdziecie tutaj nic nowego i nic takiego, co bardziej przykuje uwagę niż coś, co równie dobrze możecie znaleźć dużo szybciej w internecie. O kolejnej książce powstał reading vlog na tym kanale, więc możecie sobie zaraz go obejrzeć. Ja go podlinkuję tutaj na dole i mówię tutaj o książce Krzewiedźma, czyli o książce, w której poznajemy główną bohaterkę Cassie, która uczy się w szkole z internatem i w pewnym momencie, kiedy jakby jej matkę uznaje się za zmarłą po tym, jak nie ma z nią kontaktu od 7 lat, która obiecała Cassie, że po nią wróci, Cassie grozi to, że zostanie przeniesiona po prostu do sierocińca. Postanawia ona uciec i tak oto trafia dzięki pewnemu kotkowi do swojej rodziny, co prawda nie do swojej matki, ale do jej siostry i swojej ciotki, która jest właśnie krzewiedźmą, która próbuje uratować pewne miasteczko, czyli Krzewiny bodajże, tak? Przed różnymi niebezpieczeństwami, które mogą grozić im ze świata ferów, o których nasza bohaterka tylko i wyłącznie czytała, a który uznaje się za taki nierzeczywisty i taki, który tak naprawdę nie istnieje. Jak się okazuje, istnieje naprawdę i jak się okazuje w tym świecie czarownicą nie trzeba się urodzić, można się nią stać i to jest właśnie celem naszej głównej bohaterki w tym momencie i poznajemy jej tutaj losy. Nie będę Wam mówić nic więcej, ja się dobrze bawiłam, stwierdzam, że to jest bardzo fajna historia dla młodszego czytelnika i tak jak się ją porównuje do Harry'ego Pottera, to wydaje mi się, że akurat w tym wypadku to porównanie jest może tam chociaż częściowo trafne. Ale jeżeli chcecie usłyszeć więcej na temat tej książki, to tak jak Wam mówiłam, podlinkowany będzie reading vlog i tak tam Was zapraszam. Dalej sięgnęłam po audiobooka Szkoła Szpiegów Misja Meksyk. To jest szósta część serii Szkoły Szpiegów, którą, jak wiecie, ja bardzo lubię. I tutaj poznajemy znowu bohatera Bena, który razem ze swoimi kilkoma przyjaciółmi musi lecieć do Meksyku, żeby tam powstrzymać szajkę pająka przed różnymi rzeczami, które oni jakby knują, żeby zagrozić całemu światu. I jak poprzednie części mi się bardzo podobały i jak bardzo ja lubię tą serię całą, tak w tym momencie już przy tej części stwierdzam, że to już nie jest nic takiego szczególnego. To mimo, że ja się świetnie bawiłam, nie zrozumcie mnie źle, tak po prostu w pewnym momencie już nie możemy zostać zaskoczeni przez autora, bo większość z tych sytuacji, które tutaj mamy, albo podobnych sytuacji już miało miejsce w poprzednich tomach, więc to jest coś nadal bardzo ciekawego, coś nadal, co bardzo mocno łapie naszą uwagę, ale już nie jest to aż tak zaskakujące i innowacyjne, jak było w poprzednich częściach. Nie zmienia to jednak faktu, że ja świetnie się bawię przy tej serii. Jest to jedna z moich ulubionych serii, właśnie takich dziecięcych, przy których ja po prostu miło spędzam czas. Audiobooki są świetnie zrobione, bardzo fajnie się to słucha i myślę, że jeżeli szukacie jakiejś takiej luźnej lektury albo czegoś, co będą chcieli wasze dzieci słuchać, to myślę, że ta książka się nada jak najbardziej i cała ta seria jest jak najbardziej ciekawa, interesująca i taka łapiąca uwagę, więc ja jestem zadowolona, że ją czytam i na pewno będę kontynuować, bo po prostu <laughs> lubię tą serię i lubię do niej wracać. Ostatni audiobook w tym filmiku, czyli O północy w Nowym Jorku. To jest książka, po którą ja chciałam już sięgnąć jakiś czas temu, ale jakoś się tak nie złożyło wcześniej. Zapomniałam o jej istnieniu i zobaczyłam ją na w sumie Empiku, na tej audiobookowej sekcji Empiku i stwierdziłam, że w sumie najwyższa pora i sobie po nią sięgnę. Tutaj mamy naszą główną bohaterkę Lorraine, która chyba pracuje w jakiejś takiej agencji reklamowej czy w czymś takim. I wiele lat wcześniej jej ojciec został zamordowany, a teraz kontaktuje się z nią i poniekąd dręczy ją osoba, która twierdzi, że tego ojca zabiła. Ona za bardzo nic z tym nie robi i w pewnym momencie leci do Nowego Jorku właśnie z Paryża, bo w Paryżu ona mieszka i żyje i jest Paryżanką. I w pewnym momencie leci właśnie do Nowego Jorku, żeby kupić obraz, który był ulubionym obrazem jej ojca. Jej się to udaje, ale zostaje zaatakowana w parku i tak oto poznaje Leo, który wyszedł właśnie z więzienia, jest artystą i siedział w więzieniu właśnie za podrabianie różnych dzieł. Tak się też dzieje, że to jest też ten obraz, który ona kupiła, jest też jego ulubionym obrazem i ich losy zaczynają się splatać. Jej cały czas niestety zagraża niebezpieczeństwo, on jej pomaga i okazuje się, że mają ze sobą dużo więcej wspólnego, niż można by było się początkowo domyślić. Ja sięgałam po tą książkę z myślą, że to będzie taki kryminał z nutą romansu, a się okazało, że to jest troszeczkę na odwrót, że to jest romans z taką sporą nutą kryminału. I w tym wypadku akurat jakoś tak turbo bardzo mi to nie przeszkadzało, bo ta ilość kryminału w tej książce nadal była satysfakcjonująca. Nadal tutaj dosyć dużo się działo, oprócz tego, że oni się gdzieś tam zaczęli, wiecie, wiązać i zaczęli odczuwać zainteresowanie w stosunku do siebie nawzajem, więc pod tym względem to było naprawdę super. Co prawda może ta akcja momentami była troszeczkę za długa, przynajmniej dla mnie, Ale byłam w pełni usatysfakcjonowana tą książką. Plot twist, który mamy na końcu, też był naprawdę w porządku. Może to nie jest taki plot twist, którego nikt by się nie spodziewał, bo w pewnym momencie już staje się to takie dosyć oczywiste, ale myślę, że ktoś, kto nie czyta tego typu książek, to będzie też usatysfakcjonowany, więc jak najbardziej książka w porządku. Dobrze się bawiłam podczas jej słuchania, więc jest to chyba najlepszy audiobook, jakiego ja przesłuchałam w tym miesiącu, bo reszta trochę mnie zawiodła, jak możecie słyszeć. I zostały nam już tylko dwie książki, jeżeli się nie mylę, więc lecimy już do nich. Ostatnią książką fizyczną, którą przeczytałam, jest książka Dziewięcioro Kłamców. To jest kontynuacja jakby Nieodgadnionego. To jest czwarta część tej serii. Ja nie zdawałam sobie sprawy, myślałam, że to będzie, wiecie, trylogia tylko i wyłącznie. Jak się okazuje, powstała też tutaj ta książka. I poznajemy tutaj losy naszej pani detektyw nastoletniej, czyli Stevie Bell, która w tym wypadku wybiera się do Anglii, żeby tam odwiedzić swojego chłopaka. I tak oto trafia ona na historię kryminalną o 9 studentów Cambridge chyba? Chyba się nie mylę. Tak, studentów Cambridge, którzy podczas zakończenia studiów wybrali się do wielkiej rezydencji jednego z tych bohaterów i tam oto przy zabawie wchowanego dwójka z tych bohaterów ginie. No i nasza główna bohaterka próbuje znaleźć po prostu zabójcę, bo do tego czasu uważało się, że to była po prostu kwestia włamania i że ktoś się włamał i po prostu ich zamordował. W to nie wierzy jedna z bohaterek, które były przy tej sytuacji i które, wiecie, przez lata ją to gnębiło. Stevie próbuje sprawę rozwiązać i była to dosyć satysfakcjonująca historia. Ja, jeżeli chodzi o Skrzynię w lesie, czyli trzecią część całej tej serii, to no nie przepadałam za tamtą książką. Ona była dla mnie przekombinowana, za dużo się tam chciało dziać, czegoś, co mi do końca nie pasowało. Ta książka jednak była dużo lepiej wyważona i dużo fajniejsza wydawała mi się ta cała sprawa kryminalna, dużo bardziej wciągająca i dużo bardziej realna niż tamto. Dlatego też bawiłam się dużo lepiej. Przebrnęłam przez tą książkę bardzo szybko. Ona nie jest jakaś super długa, bo ona ma stron 430, ale bardzo przyjemnie i szybko się to czyta. Jedynym minusem tej książki, który ja zauważam, ale to jest moja jakby osobista, wiecie, opinia, bo ja po prostu tego w książkach nie lubię, to wątek romantyczny, którego tutaj mamy więcej niż w poprzednich częściach. Nie jest on jakiś taki wybitnie ciężki i wiecie, jakiś taki wciskany bardzo na siłę, ale jest on dosyć niewinny i taki, wiecie, typowo nastoletni, ale no jednak według mnie on był aż nadto zbędny, w sensie w takiej ilości, jakiej on tutaj się znajdował, to było to zbędne, bo Stevie bardzo często, wiecie, ona przestaje na przykład myśleć o szkole, bo tęskni za swoim chłopakiem, przestaje myśleć o wszystkim, bo tęskni za swoim chłopakiem. Ona niczym się nie interesuje innym, bo myśli cały czas o tym chłopaku i to jest coś, co mi troszeczkę przeszkadzało w pewnym momencie, aczkolwiek jak już ona zajęła się tą sprawą i w nią się zaangażowała, to było to całkiem w porządku, mimo że czasami <laughs> jej zachowania były całkowicie odrealnione i człowiek by tak wziął ją i tak, wiecie, Ale tak, mimo wszystko świetnie się bawiłam, mimo wszystko uważam, że ta książka powinna powstać chyba zamiast Skrzyni w lesie i tamta część jest całkowicie zbędna. Ta jest jak najbardziej w porządku i cieszę się, że powstała tak naprawdę, bo bardzo dobrze się bawiłam. I ostatnim e-bookiem, który czytałam w tym miesiącu, czyli w październiku, jest książka, która była absolutnie wszędzie. Chyba każdy ją czytał, każdy gdzieś tam o niej mówił i jest to oczywiście Yellowface. Ja tą książkę stwierdziłam, że też po nią sięgnę i zobaczymy, jakie będą moje spostrzeżenia co do niej, bo Babel absolutnie mi się nie podobał, a mamy tutaj też historię właśnie pisaną przez Rebekę Kuang, która miała być czymś zupełnie innym. I mamy tutaj naszą główną bohaterkę, której imienia teraz nie przytoczę, bo standardowo je zapomniałam, tutaj Wam napiszę, i która po studiach właśnie pisarskich, bo jest ona pisarką, zaprzyjaźniła się z drugą dziewczyną właśnie z tych studiów, czyli z Ateną. I tak jak Atena jest super, wiecie, odnosi wielkie sukcesy, jej książki wydają się w ogromnych liczbach egzemplarzy i jest ona bardzo poczytną autorką. I teraz podpisała umowę z Netflixem na ekranizację pewnej książki. Tak naszej głównej bohaterce nie udaje się kompletnie praktycznie nic. Wydała ona książkę, wydała swój debiut, który okazał się kompletną klapą. I już na samym początku książki poznajemy właśnie te dwie bohaterki, które się spotykają, które gdzieś tam rozmawiają, piją i udają się do domu Ateny, gdzie robią naleśniki. Atena zadławia się tym naleśnikiem i umiera. A nasza główna bohaterka, widząc, że na maszynie do pisania pozostał jej skończony manuskrypt, stwierdziła, że sobie tą książkę zabierze i po prostu wyda ją pod swoim nazwiskiem. I tak oto June, bo przypomniałam sobie jej imię, wplata się w naprawdę taką, wiecie, kulę śnieżną, która później tylko i wyłącznie sprawia, że ona się coraz bardziej pogrąża, bo opiera ona swoją całą karierę praktycznie na książce, której nie napisała, tylko poprawiła, zredagowała, gdzieś tam dodała kilka swoich rzeczy. No i pojawiają się jakieś różne dramy na Twitterze, pojawiają się różne sytuacje, kiedy ona tą książkę wydaje i widzimy, jak działa, powiedzmy, że wydawnictwo w Stanach Zjednoczonych, jak tam wygląda proces wydawania książek, jak dużo zmian wprowadza się czasami w książkach, żeby one były czytane na przykład przez daną grupę, czy typu, nie wiem, żeby jakaś książka wydawała się dużo bardziej ciekawa dla kobiet, jakie tam elementy się zmienia czy dodaje. I powiem szczerze, <laughs> że mimo, że minęło już trochę czasu, odkąd ja tą książkę czytałam, to ciężko mi stwierdzić, co ja o niej uważam, bo ją się czyta błyskawicznie. Naprawdę od momentu, kiedy ja tą książkę zaczęłam, ja ją przeczytałam bardzo szybko, ale z drugiej strony ona w pewnych momentach bardzo mi się dłużyła, bo uważam, że niektóre elementy były tam kompletnie zbędne i były tak wsadzone tylko po to, żeby gdzieś tam tą akcję troszeczkę popchnąć, w tym względzie, żeby coraz więcej było dram na Twitterze. I mam wrażenie, że ta książka głównie na tym się niestety skupia, że tutaj mamy właśnie jakieś różne dramy, że mamy tutaj różne takie niesnaski między autorami i niesnaski między czytelnikami a autorem, gdzie dużo się im zarzuca i nie mówię, że tutaj, wiecie, nie mieli racji te osoby, które pisały na Twitterze dane rzeczy, tylko po prostu to było już do przesady wykorzystywane i kiedy akcja mogła pójść troszeczkę w inną stronę i może mogliśmy poznać troszeczkę czego innego, to my dostawaliśmy wiecznie te dramy. I trochę tego było dla mnie za dużo. Nie uważam, żeby ta książka była jakaś wybitna przy tym. No nie wiem. Ciężko mi stwierdzić właśnie, jaka dokładnie jest moja opinia. Nie jest to książka zła, ale jest to książka, którą całkiem przyjemnie się czyta, ale z drugiej strony nie jest to książka, która jest czymkolwiek szczególnym, która według mnie zasługiwałaby na aż tak duży rozgłos, jaki dostała. Co prawda ona porusza jakieś różne kwestie typu, czy osoba, która nie jest Azjatką, bo właśnie nasza główna bohaterka Azjatką nie jest, powinna pisać o tematach, które dotyczą danej mniejszości narodowej, powiedzmy, czy danego kraju, czyli w takim wypadku, czy autorka, która nie jest Chinką, powinna pisać o chińskim społeczeństwie. I tego typu sprawy są tutaj poruszane, ale <laughs> one nie są w żaden sposób clue tej historii. Nie skupiamy się głównie na tym, skupiamy się właśnie na dramach na Twitterze i to mi trochę przeszkadzało, bo no mogłaby ta książka zostać troszeczkę lepiej dopracowana i przedstawiać dużo więcej kwestii, które według mnie tutaj były tylko tak rzucone odrobinę, ale nie były niczym jakby dopracowane i nie były w żaden sposób rozciągnięte odpowiednio tak, jak miałyby potencjał. <laughs> Jeżeli mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Ale tak, to była ostatnia książka, którą ja przeczytałam w październiku. Mam nadzieję, że ten wrap up Wam się podobał. Wydaje mi się, że o niektórych książkach nie powiedziałam Wam praktycznie nic, ale też wiele książek gdzieś tam mi uciekło, wiele książek przesłuchałam, powiedzmy, i nie były niczym szczególnym, właśnie tak jak widzieliście, ale było też kilka książek, które faktycznie mnie gdzieś tam zachwyciły i które sprawiły, że dobrze się bawiłam, dlatego tak. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dawajcie znać w komentarzach, jakie książki Wy przeczytaliście w tamtym miesiącu i jakie Was zaciekawiły. A tymczasem ja już Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!